Obserwator.
Sometimes meditating is easy, sometimes it's hard.
Czasem medytacja jest prosta, a czasem trudna.
We have to keep our minds on an even keel, whether it's easy or hard.
Ale bez względu na to, czy jest łatwo, czy trudno, musimy utrzymywać umysł w równowadze.
In other words, when it gets easy, don't get complacent.
Kiedy zaczyna być łatwo, nie bądź z siebie zbyt zadowolony.
If you get complacent, things start loosening up,
Jeśli będziesz zadowolony, wszystko się rozluźni, tak jak śruby w samochodzie.
like screws loosening up in your car. And after a while, things begin to rattle and then they fall apart.
Po chwili zaczną stukać, a następnie odpadać.
Same time, when things don't go well, don't get upset.
Tak samo, gdy ci nie idzie, nie zamartwiaj się.
Rule number one, try to keep the mind on an even keel.
W każdym wypadku zasadą numer 1 jest utrzymanie umysłu w równowadze.
Have a strong sense of the observer, the part of the mind that's simply watching what's going on,
Miej silną łączność z obserwatorem, częścią umysłu, która po prostu patrzy na to, co się dzieje i rozpoznawaj dzięki temu tak dużo, jak tylko możesz.
and identify as much as you can with that. And Ajaan Suwat tells the story of how when he first went to stay with Ajahn Mun,
Ajahn Suwat wspominał, że w czasie pierwszego pobytu u Ajahna Mana
his mind seemed to be all over the place.
miał bardzo rozproszony umysł.
He'd sit and meditate and be thinking about this, thinking about that, and
Siedział medytując i rozmyślał tylko a to o jednym, a to o drugim.
was afraid to tell it to Ajahn Mun, for fear of what Ajahn Mun might say.
Obawiał się też, co Ajahn Man może na to powiedzieć, ale pomyślał, jestem tu, żeby się uczyć.
But then he realized, well, I'm here to learn. So he went to see how Ajahn Mun would, what kind of advice he would give. So he went and told him what was happening in his meditation, and Ajahn Mun said, at least that's the beginning.
Poszedł więc do Ajahna Mana, by się przekonać, jaką radę otrzyma. A odpowiedź Ajahna Mana brzmiała, cóż, przynajmniej jesteś świadomy tego, co się dzieje.
The fact that you're aware of what's happening.
To lepsze, niż gdybyś miał nie zdawać sobie sprawy ze swojego roztargnienia.
It's better than most people are not aware of anything at all. And then he quoted the
Następnie zacytował mowę o ustanowieniach uważności.
discourse on the foundations of mindfulness, that being aware of a scattered mind when it's scattered, that's one of the foundations of mindfulness.
Bycie świadomym rozproszenia swojego umysłu, kiedy jest on rozproszony, jest jednym z fundamentów uważności.
And then Ajaan Suwat handled that very well.
Ajahn Suwat naprawdę dobrze zrozumiał tę lekcję.
He said he realized that Ajahn Mun was not praising him, but he was giving him some comfort, giving him some encouragement.
Zdał sobie sprawę, że Ajahn Man nie chwali go, ale dodaje otuchy i zachęty.
Not saying that where you are is just fine where you are, but also reminding him that it wasn't a total disaster,
Nie mówi, że ten etap jest w porządku, ale nie mówi też, że to całkowita katastrofa.
that the fact that he was meditating was better than not meditating at all, which often happens with people when things don't go well in their meditation.
To, że medytuje, jest lepsze, niż gdyby wcale tego nie robił. Ludziom często się to zdarza. Nie idzie im medytacja, więc stwierdzają, to nie jest dzień na medytację, lepiej sobie odpuszczę.
They say, well, tonight's just not my night to meditate. You'd do better to stop. Not meditating is not the answer.
Nie medytowanie nie jest rozwiązaniem.
Even though it may not be pleasant, sitting through a bad meditation is better.
Nawet jeśli to może być nieprzyjemne, lepiej trwać w złej medytacji, niż nie medytować.
Because there may be some point in there that you finally come to your senses.
Może nastąpić moment, kiedy w końcu powrócisz do siebie, kiedy zobaczysz coś, czego wcześniej nie dostrzegałeś.
You see something you didn't see before. This is why that sense of the observer is so important.
Dlatego tak ważny jest zmysł obserwacji.
In the canon, they talk about
W kanonie jest mowa o człowieku, który dobrze sobie radzi z kontrolowaniem tematu swojej medytacji.
the person who's got his or her theme of meditation well in hand.
Jest zobrazowany jako osoba, która siedzi i obserwuje kogoś leżącego lub osoba, która stoi i obserwuje kogoś siedzącego.
And the image is of a person sitting who's watching someone who's lying down, or a person standing who's watching someone who's sitting.
In other words, you place yourself a little bit above what's going on and then just watch it.
Innymi słowy, umieszczasz siebie nieco ponad tym, co się dzieje i obserwujesz.
See what's happening, get a sense of where the imbalance is in your mind.
Wycofujesz się, by z lepszej perspektywy przyjrzeć się temu, co się dzieje i uświadomić sobie, gdzie jest zaburzona równowaga w umyśle.
Watch what you're doing exactly. Why is the meditation going poorly?
Z tej pozycji przyglądasz się temu, co robisz i zastanawiasz, co mógłbyś zmienić.
What's lacking? Ajaan Fuang once said that you try to make mental note of those 7 steps, or those 7 component factors that Ajaan Lee talks about in his method number 2.
A dokładnie, dlaczego medytacja idzie źle, czego w niej brakuje. Ajahn Fuang radził, żeby w umyśle zrobić notatkę dotyczącą 7 czynników, które Ajahn Lee podaje w swojej drugiej metodzie, a następnie porównać je ze swoją praktyką, żeby sprawdzić, czego w niej brakuje.
And then compare your meditation with that. See what's lacking. If you've got all 7 component factors, the mind is going to settle down, it's going to be still and mindful and solid.
Jeśli masz wszystkie 7 składników, umysł na pewno się uspokoi. Będzie uważny, ustabilizowany, nieruchomy.
So check to see what's lacking.
Sprawdź więc, czego brakuje.
Are you not clear about the length of the breath?
Nie jesteś pewien, czy długość oddechów jest odpowiednia?
So you're not clear about whether the breath is comfortable, or you're not spreading the comfortable breath sensations?
Nie masz pewności, kiedy oddech jest wygodny? Nie rozprzestrzeniasz relaksującego działania oddechu?
Do you not have a resting place for the mind and the breath and the body?
Nie znalazłeś w ciele miejsca odpoczynku dla umysłu i oddechu?
Just go down the list. And if you find any of the component factors is missing, try to make up for the lack.
Po prostu sprawdź dokładnie tę listę i jeśli brakuje któregoś z tych składników, spróbuj wypełnić ten brak.
But again, to do this, you have to have that sense of the observer, the person who's watching and doesn't get upset by what's happening, doesn't get carried away by what's happening, just watching in total neutrality.
Ale żeby to zrobić, musisz być obserwatorem, osobą, która się przypatruje i nie jest poruszona tym, co się dzieje, nie daje się ponieść. Jest całkowicie neutralna podczas obserwowania.
When you can watch in this way, then even a bad meditation doesn't become a disaster.
Gdy potrafisz obserwować w taki sposób, to nawet kiepska medytacja nie jest zupełną katastrofą.
You take it as a challenge. Tonight's meditation may be a little bit different from last night.
Potraktuj to jako wyzwanie. Dzisiejsza medytacja może być trochę inna od wczorajszej.
Last night may have gone well. You start out tonight, things don't seem to be quite so well.
Wczorajsza poszła dobrze, ale dzisiaj, kiedy zaczynasz, czujesz, że jest trudniej.
You say, is it a question of the body? Is there something wrong with the breath?
Zamiast się złościć, zapytaj siebie, czy to kwestia ciała?
Something wrong with your energy level?
Czy coś jest nie tak z oddechem?
Are you too manic? Are you too depressed?
Czy poziom energii jest odpowiedni? Czy jestem zbyt pobudzony albo zbyt przygnębiony?
There are lots of different factors that can be playing a role here, either from the factors in the mind, factors in the body.
Odgrywa tu rolę wiele różnych czynników, zarówno umysłowych, jak i cielesnych.
If your energy level is too low, you can change the way you breathe to energize yourself.
Jeśli czujesz, że poziom energii jest za niski, możesz zmienić sposób oddychania, by go zwiększyć.
If it's too frenetic, you can calm it down.
A jeśli energia jest trudna do opanowania, możesz oddychać w uspokajający sposób.
And try to be as precisely observant as possible.
Spróbuj być tak precyzyjnie spostrzegawczym, jak to tylko możliwe.
Many times the meditation, what makes the difference in the meditation is the details, the little things.
Często okazuje się, że to właśnie szczegóły liczą się w medytacji.
And if you're not paying careful attention, simply going through the motions,
Drobiazgi, i jeśli nie skupiasz na nich uwagi, a jedynie zachowujesz pozory, to wiele tracisz.
you miss a lot. And you may be missing something important, even though it seems minor.
Może ci brakować czegoś bardzo ważnego, nawet jeśli wydaje się to niewielkie.
So you try to go through it very meticulously.
Postaraj się sprawdzać każdy przejaw bardzo skrupulatnie, bądź bardzo uważny, bądź blisko swojej zdolności do przyglądania się rzeczom.
Be very observant. Be close in your powers of observation. There's a word in Thai, I mentioned it a while back.
W języku tajskim jest słowo ti.
It's called, it talks about the closeness, say, of the teeth in your comb, or the pickets in a fence.
Opisuje ono, jak blisko coś się znajduje, na przykład ząbki w grzebieniu lub sztachety w płocie. Chodzi o rzeczy ustawione w szeregu.
Things that are very close together. They also use it to describe the frequency of a radio signal.
Opisuje ono także częstotliwość sygnału radiowego.
The higher the frequency, the closer the frequency is in the time frame.
Im wyższa jest częstotliwość, tym mniejsze odległości między dźwiękami, tym bliżej siebie są dźwięki.
So you want your acts of mindfulness, your acts of alertness to be very close,
Zatem chcesz, żeby uważność i czujność pojawiały się bardzo blisko siebie, bez zbędnych przerw.
right next to each other, without leaving a lot of gaps.
W przeciwnym razie zostawiasz dużo luk w umyśle, a kurtyna ma sporo czasu na opadnięcie. Ekipa za kulisami może wtedy zmienić scenerię, a kiedy kurtyna idzie w górę, okazuje się, że jesteś już w zupełnie innym miejscu.
Otherwise, if you leave a lot of gaps, there's plenty of time in the mind for the curtains to come down and they can change the scenery and you're off someplace else. But if your mindfulness is close like that, then they have no time to bring down the curtain.
Ale gdy trzymasz się uważności, pracownicy za kulisami nie mają czasu na opuszczenie kurtyny, jeśli zmieniają scenografię.
If they're going to change the scenery, you see it happening.
Dzieje się to na twoich oczach, co niszczy iluzję, która w innym wypadku by cię pochłonęła.
And it destroys the illusion. So whatever happens in the meditation, always stop and take stock of where is the observer right now.
Tak więc cokolwiek się dzieje w medytacji, zawsze zatrzymuj się i zadawaj pytanie, gdzie jest teraz obserwator?
The part of the mind that can simply watch and not be
Innymi słowy, część umysłu, która po prostu przygląda się wydarzeniom i pozostaje wobec nich neutralna.
moved by events at all. We're so used to living in the part of the mind that's constantly pushed around by events
Jesteśmy bardzo przyzwyczajeni do pozostawania w części umysłu, która jest wciąż napędzana przez wydarzenia.
that almost seems traitorous to step back and be in the part of the mind that's not moved by anything at all, not touched by anything at all.
Tak bardzo, że prawie za zdradę uznajemy zrobienie kroku w tył, żeby być w części, której nic nie porusza, która po prostu patrzy i widzi, co się dzieje.
It just watches, sees what's going on. There is that corner in the mind all the time.
Ten zakątek zawsze istnieje w umyśle, więc spróbuj go znaleźć i zapoznać się z nim.
So try to locate it, get familiar with it. Learn how to make that your stance so that whatever happens, you see it clearly for what it is.
Dowiedz się, jak uczynić go podstawą swojego nastawienia, tak żeby móc widzieć wydarzenia wyraźnie, takimi jakimi są, niezależnie od tego, co się dzieje.
You clearly, clearly see that connection between cause and effect. And that puts you in a position where you can start using your ingenuity to make changes, adjust things here, adjust things there, try this, try that.
Wtedy wyraźnie widzisz połączenie między przyczyną i skutkiem. To umożliwi ci wykorzystanie swojej pomysłowości do wprowadzania zmian, dostosowywania i wypróbowywania nowych rzeczy.
Even if what you try doesn't work out, well, you've learned something.
Nawet jeśli to, czego spróbowałeś, nie zadziałało, to przynajmniej się czegoś nauczyłeś.
That particular tactic doesn't work here.
Dowiedziałeś się, że ta konkretna taktyka nie działa w tym wypadku. A to warto wiedzieć.
If you take this attitude, then no matter how well the meditation goes or how poorly the meditation goes, it's always an opportunity to learn.
Jeśli przyjmiesz taką postawę, wtedy bez względu na to, czy medytacja idzie ci dobrze czy źle, zawsze jest okazją do nauki. Czytał Aleksander Bromberek.